7 grudnia, wczoraj były Mikołajki. Sonieczka jeszcze tutaj śpi w łóżku. Jak wstanie, to będziemy otwierać jej kalendarz. Widzicie, to jest łapka. Jest teraz wcześnie rano i ja chciałam Wam pokazać mój nowy kalendarz adwentowy. Tylko poczekajcie, bo muszę go wyciągnąć. Zaraz jak go wyciągnę, to do Was wrócę. A jeszcze wyciągnę sobie taką choinkę i ją też zaświecę. Położę ją gdzieś tutaj. Tak wygląda mój nowy kalendarz adwentowy, który dostałam na Mikołaja. Jeszcze jest zafoliowany, dlatego teraz też ten może będziemy otwierać na filmikach, tylko zaraz go odfoliuję. I tu otworzymy z niego okienka. Dzisiaj jest 7, ale otworzymy jeszcze szóstkę. A szóstka to jest taka wstążka. No taka czekoladka. I otworzymy siódemkę. Siódemka to jest taki worek świętego Mikołaja. I zaraz będziemy też otwierać te moje inne kalendarze adwentowe. A może jutro, jak będę więcej, bo w tym filmiku jeszcze chcę Wam nagrać spacer, więc pewnie to trochę zajmie czasu, więc może jutro Wam pokażę takie magnesy w kształcie piesków, jakie dostałam na Mikołaja. Tak teraz wyglądają moje trzy kalendarze adwentowe, bo teraz mam trzy. I w tym standardowym, moim ulubionym, otworzymy siódemkę, ponieważ dzisiaj jest siódmy. I dzisiejsza czekoladka to są takie sanie z prezentami. Teraz w tym otworzymy siódemkę. Ten kalendarz nie otwieram go co odcinek. Tu mam taką cukrową laseczkę. Możecie pisać w komentarzach, które chcecie, żebym otwierała kalendarz na odcinku, ale chyba będę otwierała najczęściej ten. Sonia już jakiś czas temu wstała, my zaraz będziemy szły na spacer nad wodę karmić kaczki. I Sonia pójdzie w tym ubranku. W tym ubranku była niedawno i ono jest trochę na nią przykrótkie. Tutaj jest fajne, ale jest takie przykrótkie. No i pójdzie w tym reniferowym takim.
Co do zabawek, to już wczoraj bawiła się tą zabaweczką. A te zabawki jeszcze jej nie dałam.
Z tych zabawek.
Nie odpięłam jeszcze, tu widzicie, mają metki, więc i tak chcę nie dać wszystkich naraz, chociaż dostała już je na Mikołaja. No a tą już się wczoraj bawiła. A teraz przejdziemy do otwierania kalendarza Soni. Tutaj mam kalendarz. A tutaj mamy siódemkę. I pod siódemką są takie gryzaki. I one już wydaje mi się, że były, w którymś numerku już były te gryzaki. To jest taka skóra. Tak więc takie gryzaki już albo były takie same, albo były podobne. Więc nie będę już Wam nagrywała testeru. A my z Sonieczkiem teraz idziemy na spacerek. Idziemy z Sonią na spacer i przy okazji niesiemy chleb, bo będziemy karmić kaczki. Więc może coś Wam z tego nagram. Ale tutaj przyszliśmy nad wodę i będziemy wypatrywać kaczek, bo zawsze tutaj gdzieś są. Jesteśmy tutaj nad wodą. I zaraz gdzieś dojdziemy już do tych kaczek. I tutaj już jesteśmy na karmieniu kaczek. Tu sobie chodzi Sonia.
Bo będzie są z drugiej strony.
Widać, że bardzo są kaczki głodne, bo wszystkie przypłynęły. Tutaj sobie Sonieczka stoi, a tam są kaczuszki, jedzą chlebek.
A tam z daleka widać łabędzie, ale wy chyba nie widzicie. Idziemy dalej tutaj. Chodź, Sonia. Samochód jedzie. I widzicie, Sonia ma też tą apaszkę taką świąteczną na sobie. Na przysmaki. No, z tą ozdobą, którą wam pokazywałam w filmiku, jak zrobić taką ozdobę, więc ja mam tutaj ją przywieszoną. A my już jesteśmy w drodze powrotnej ze spaceru. Jeszcze długo, dość daleko przed nami jeszcze droga. No już jesteśmy w drodze powrotnej. A to był dość długi spacer. Oprócz karmienia tych kaczek jeszcze poszliśmy dość daleko. Muszę przejść. Przepraszam, że się trzęsę telefonem. I już niedługo będziemy w domu, jeszcze trochę zostało do przejścia. Soniuś? Tak, Sonia musi tam wysikać, bo Sonia jak widzi kopieckę, tak gdzieś to idzie tam się wysikać od razu. I dzisiaj jest zimno. Sonia tak szybko idzie, że ledwo mogę ją dogonić, żeby nagrać.
Chodź, Soniusia. A tutaj Soniuczek sobie odpoczywa. Właściwie chyba śpi razem ze swoją nową zabawką, tą co dostała na Mikołaja. Ona tak sobie leży na tej zabaweczce jak na podusi. Jest to u nas teraz chyba 15 i pokażę Wam zaraz, jaka jest u nas pogoda. Więc widzicie, że pada śnieg. Nie wiem, czy się utrzyma, czy stopnieje dzisiaj. A teraz jeszcze zaraz pokażę Wam, jak ma ozdobione akwarium Zuzia. Nie wiem, czy tutaj to widać. Tutaj Zuzia ma takie naklejki żelowe. A właśnie tutaj jest Zuzia, ona teraz sobie śpi. A tu nad akwarium ma takie naklejki. Tu ma jeszcze renifera i ma choinkę. Tak więc w tym filmiku to jest już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.